Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku. W poprzednim odcinku byliście z nami w Muzeum Pancernym w Parola. Teraz zmierzamy do miejscowości Hämeenlinna. Mimo że pogoda przestała nas rozpieszczać, postanowiliśmy zwiedzić tyle, ile się da. Dotarliśmy do Aulangonpuistometsä. Park Aulangon jest częścią Narodowego Parku Miejskiego Hämeenlinna. Pierwsze miejsce, przy którym zatrzymujemy się na trasie przejazdu, to Pawilon Róż. To romantyczny pawilon w Dolinie Róż, który został zbudowany pod koniec dziewiętnastego wieku. Odwiedzający to miejsce mogli ochłodzić się w jego cieniu. Z biegiem czasu pawilon tętnił życiem i dlatego w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące jedenastego przeszedł remont, po którym wrócił do pierwotnego, dostojnego wyglądu. W parku tym można odnaleźć wspaniałą roślinność i podziwiać życie ptaków. Przyroda tutejsza cieszy oko każdego odwiedzającego. Znajduje się w nim utwardzona droga dla samochodów, jak również mnóstwo spacerowych ścieżek, które są oświetlone. Dlatego też spacery po zachodzie słońca są bardzo przyjemne i mają swój klimat. Mimo iż pogoda naprawdę się załamywała, to z cukru nie jesteśmy, więc daliśmy radę obejść dookoła piękne oczko. I wtedy w samochód i dalej. A dojeżdżamy gdzie? Docieramy do wieży widokowej, której wysokość wynosi trzydzieści trzy metry. Została ona zbudowana w latach tysiąc dziewięćset sześć do tysiąc dziewięćset siedem. Czynna jest w godzinach od ósmej do dwudziestej w sezonie letnim aż do końca października. Wstęp na wieżę jest bezpłatny.
Wejście na szczyt wieży pozwala spalić kilka zbędnych kalorii. Widoki z niej zachwycają niezależnie od pory roku. A z samego szczytu roztacza się wspaniały widok na dolinę. Widok na jeden z narodowych krajobrazów. Idziemy, idziemy.
Tam jest, mama, uważaj, to też schodek może się zarwać.
I jak wam się podoba?
Fajnie.
Ela?
Tylko żadnej księżniczki na tej wieży nie było.
Synek, jak tam?
Najpierw wejście na górę, potem zejście w dół, a to jeszcze nie koniec schodów. Kolejne schody przed nami. Idą. Pierwszy. Zaliczone, synek? Pokaż się. I jak?
Dobrze, że nie jestem rycerzem.
Czemu?
Jak ja bym miał w zbroi iść ratować tę księżniczkę na tą górę, no to bym się zasapał.
No i dla chcącego nic trudnego, znaleźliśmy kolejne schody. Aby zejść w dół, trzeba pokonać trzysta dwadzieścia dwa stopnie, ale widoki na dole wynagradzają to. Po zejściu w dół ukazuje się wgłębienie wykute w skale, a co w nim? A w niej imponująca rzeźba rodziny niedźwiedzi, wykonana przez Roberta Stiegel w tysiąc dziewięćset szóstym roku na zamówienie. Obrazuje ona mamę i tatę niedźwiedzia oraz trzy rozbrykane niedźwiadki. Nie mogło być inaczej, czyli BearCamp trafia na swoje odbicie w rzeźbie. No może tak nie do końca, bo nas jest dwa plus dwa, ale przyjmijmy, że ten trzeci mały to przyjaciel rodziny.
Mieliśmy wrażenie, że zejście w dół dało nam w kość, ale dopiero wejście na szczyt po schodach, nogi odczuły to. Jeszcze rzut okiem na dolinę z tarasu widokowego i jak na dziś wystarczy ćwiczeń. Ruszamy na miejsce noclegowe. Docieramy na parking położony przy jeziorze Alajärvi. Znajduje się on w dzielnicy miasta Hämeenlinna, dzielnica Loimalahti. Jest to około pięć kilometrów od centrum miasta. Przy parkingu znajduje się plaża, budynki sanitarne, czyli W C, przebieralnia. Jest duży plac zabaw i miejsce do prania dywanów, czyli można zaczerpnąć tam wody. A kawałeczek dalej w stronę przystani z łodziami znajduje się wiata grillowa. Plaża, która tam się znajduje, jest popularna wśród rodzin z dziećmi, ale nie tylko. Jest popularna również dla białych gęsi. Także uważajcie na miny poś-, poślizgowe, jeżeli się tam znajdziecie. W pobliskim lesie znajduje się dużo ścieżek spacerowych. Można się wybrać na jagody, grzyby. No i oczywiście podziwiać fińską przyrodę.
Nocka na parkingu spędzona bardzo spokojnie. Możemy polecić to miejsce. Następnego dnia, gdy wstaliśmy, mieliśmy wybrać się na zwiedzanie zamku i resztę atrakcji w miejscowości Hämeenlinna, no ale niestety pogoda nam to uniemożliwiła. Rozpadało się tak, że nie można było wyjść. Ale to nie ostatni nasz wypad w tamtym kierunku. Jeszcze odwiedzimy Hämeenlinnę. Do zobaczenia znów. Dziękujemy za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, wciśnijcie łapkę w górę. I również będziemy wdzięczni za kliknięcie suba. Pozdrawiamy i do zobaczenia.